Drogi widzu, witaj w przestrzeni, gdzie granice między światami stają się cienkie jak kartka papieru. Jestem tutaj, by podzielić się z tobą czymś, co przez dekady pozostawało w cieniu, zakazanym wywiadem, który nigdy nie miał ujrzeć światła dziennego. To, co zaraz usłyszysz, może na zawsze zmienić twoje postrzeganie życia i tego, co czeka nas wszystkich po drugiej stronie. W chłodny warszawski poranek 1938 roku, zaledwie rok przed wybuchem wojny, która miała zmienić losy świata, Stefan udzielił wywiadu, który został natychmiast wycofany z publikacji. Dlaczego? Ponieważ prawda, którą przekazał, była zbyt niepokojąca dla władz tamtych czasów, zbyt rewolucyjna, zbyt wyzwalająca. Ten niezwykły człowiek, znany ze swojej fenomenalnej zdolności jasnowidzenia, przez lata był badany przez najwybitniejszych naukowców Europy. Potrafił opisać zawartość zapieczętowanych kopert, odnajdywać zaginione osoby i przedmioty, a nawet przewidywać przyszłe wydarzenia z zadziwiającą precyzją. Ale tego poranka Stefan nie mówił o sprawach ziemskich. Mówił o tym, co zobaczył po drugiej stronie, o rzeczywistości, która czeka na każdego z nas. Śmierć jest iluzją, powiedział wówczas. To jedynie przejście do innego wymiaru świadomości, gdzie nasza istota trwa nadal, uwolniona od ograniczeń fizycznego ciała. Te słowa, wypowiedziane z absolutną pewnością człowieka, który naprawdę widział, zostały uznane za niebezpieczne. W czasach, gdy kontrola nad masami opierała się na strachu, także strachu przed śmiercią, takie przesłanie mogło zachwiać fundamentami władzy. Dziś, gdy wielu z was znajduje się w jesieni życia, gdy pytania o to, co nastąpi później, stają się coraz bardziej naglące, przywracam ten wywiad do życia. Nie po to, by siać niepokój, lecz by przynieść ukojenie, by pokazać, że końca nie ma, jest tylko transformacja. Podczas naszej wspólnej podróży przez cztery części tego dokumentu odkryjemy razem prawdy, które Stefan przekazał w tamten poranek. Prawdy, które naukowcy próbowali zdyskredytować, a instytucje religijne przejąć i zniekształcić. Pamiętaj, drogi widzu, że to, co usłyszysz, może początkowo wydawać się sprzeczne z tym, czego uczono cię przez całe życie. Może wywołać opór, niedowierzanie, a nawet strach. To normalne. Prawda często wywołuje takie reakcje, zanim przyniesie wyzwolenie. W kolejnych rozdziałach zagłębimy się w szczegóły tego, co Stefan opisał jako mapę zaświatów. Poznamy prawa rządzące tą rzeczywistością. Dowiemy się, jak nasze ziemskie wybory wpływają na naszą pośmiertną podróż i, co najważniejsze, jak przygotować się na ten moment przejścia, by doświadczyć go w sposób świadomy i pełen spokoju. Świat duchowy nie jest odległym, abstrakcyjnym miejscem.
Jest równoległy do naszego, przenika go i otacza. Ci, którzy odeszli, nie są daleko, są tuż obok, tylko w innej częstotliwości istnienia. Stefan widział to wyraźnie i chciałbyśmy wszyscy mogli spojrzeć na śmierć nie jak na koniec, lecz jak na powrót do domu. Czy jesteś gotowy, by poznać prawdę? Czy masz odwagę spojrzeć poza zasłonę, która oddziela nasze światy? Jeśli tak, zostań ze mną. To, co odkryjemy razem, może przynieść ci spokój, którego szukasz, i odpowiedzi, na które czekałeś całe życie. W następnym rozdziale poznamy szczegóły pierwszej fazy przejścia, momentu, w którym świadomość oddziela się od ciała i rozpoczyna swoją podróż w nieznane. Będziemy towarzyszyć duszy w jej pierwszych krokach w nowej rzeczywistości, widzianej oczami człowieka, który potrafił przekraczać granice wymiarów. Ten dokument jest darem dla ciebie, drogi widzu. Darem, który Stefan chciał przekazać światu, a który został mu odebrany. Teraz, po latach, jego głos w końcu może wybrzmieć. I może to właśnie teraz, w tym momencie twojego życia, najbardziej potrzebujesz usłyszeć to, co ma do powiedzenia. W momencie śmierci, mówił Stefan podczas tego historycznego spotkania, następuje niezwykłe zjawisko rozszerzenia świadomości. To, co większość ludzi opisuje jako tunel światła, jest w rzeczywistości przejściem do wyższego wymiaru percepcji. Ciało fizyczne pozostaje, ale ty, prawdziwy ty, unosisz się nad nim, obserwując wszystko z niespotykaną jasnością. Stefan opisywał ten moment nie jako traumatyczny czy bolesny, lecz jako przebudzenie. Osoby, które przez całe życie były świadome swojej duchowej natury, przechodzą ten proces z większą łatwością. Nie ma tam strachu, jest tylko spokój i poczucie powrotu do czegoś znajomego, do prawdziwego domu. Według jego relacji, pierwszą rzeczą, którą dostrzega dusza po opuszczeniu ciała, jest otaczające ją pole energetyczne. Aura, która zawiera wszystkie wspomnienia, emocje i doświadczenia z całego życia. To jak zobaczenie swojego życiorysu w jednym błysku świadomości. Nic nie jest zapomniane, nic nie jest utracone. W tej chwili, tłumaczył, spotykamy też tych, którzy odeszli przed nami. Nie jako widma czy zjawy, ale jako pełne świadomości istoty, często promieniujące światłem. Przychodzą, by nas powitać, by pomóc w przejściu. To może być ukochany dziadek, rodzic, przyjaciel z młodości lub nawet zwierzę, które kochaliśmy. Ich obecność przynosi natychmiastowe ukojenie i rozpoznanie. To, co wydaje się szczególnie istotne dla nas, starszych osób, to fakt, że według Stefana nikt nie przechodzi tego procesu samotnie. Każda dusza jest witana i prowadzona. Niezależnie od tego, czy wierzyłeś w życie po śmierci, czy nie, czy byłeś religijny, czy sceptyczny, nie ma to znaczenia. Świat duchowy nie ocenia, nie potępia. Przyjmuje każdego z bezwarunkową miłością.
W tej fazie przejścia następuje też coś, co Stefan nazywał rekonfiguracją energetyczną. Wszelki ból fizyczny natychmiast znika. Choroby, które mogły nękać ciało przez lata, demencja, artretyzm, problemy z sercem, wszystko to pozostaje z tyłu, z fizyczną powłoką. Świadomość odzyskuje pełnię swojej mocy. Widziałem starców, którzy momentalnie odzyskiwali witalność swojej młodości, mówił Stefan. Nie w sensie fizycznym, ale energetycznym. Ich świadomość była żywa, klarowna, wolna od mgły starości i choroby. Wielu z nas obawia się tego momentu przejścia. Boimy się bólu, samotności, nieznajomego. Ale według relacji Stefana te obawy są jak lęki dziecka przed pójściem do szkoły. Wynikają z nieznajomości, nie z rzeczywistego zagrożenia. Szczególnie poruszający był fragment wywiadu, w którym Stefan opisywał emocje towarzyszące przejściu. To jak zdjęcie ciężkiego płaszcza w gorący dzień. Nagle czujesz lekkość, swobodę, jakiej nie doświadczałeś od momentu narodzin. Wszystkie zmartwienia, lęki, ciężary życia rozpływają się. Pozostaje esencja tego, kim naprawdę jesteś. Dla wielu z nas, którzy zbliżamy się do końca fizycznej podróży, te słowa mogą przynieść głębokie pocieszenie. Nie idziemy ku nicości, nie czeka nas sąd czy potępienie. Czeka nas powrót do pełni, do świadomości wolnej od ograniczeń materii. Stefan podkreślał, że najważniejszym aspektem tej fazy jest rozpoznanie własnej natury jako istoty świetlistej. W momencie, gdy zrozumiesz, że nie jesteś ciałem, które właśnie opuściłeś, ale świadomością, która zawsze istniała i zawsze będzie istnieć, doświadczasz wyzwolenia. Mówił. To jak przebudzenie z długiego snu, w którym śniłeś, że jesteś ograniczony, śmiertelny, oddzielony. To, co szczególnie intrygujące w jego relacji, to opis pierwszych chwil po przejściu. Według Stefana czas przestaje płynąć liniowo. Możemy obserwować własny pogrzeb, widzieć żałobę bliskich, a jednocześnie być już w innym wymiarze, gdzie te wydarzenia są zaledwie przebłyskiem w wieczności. Możesz komunikować się z tymi, którzy pozostali, wyjaśniał, choć oni rzadko to świadomie rejestrują. Czasem odczuwają twoją obecność jako nagłe ciepło, zapach kojarzony z tobą lub po prostu niewytłumaczalne poczucie spokoju. W następnym rozdziale zagłębimy się w to, co Stefan opisywał jako proces przeglądu życia. Fascynujące doświadczenie, które następuje po początkowej fazie przejścia, gdy dusza ma możliwość zobaczenia całego swojego życia z nowej perspektywy, bez osądu, ale z pełnym zrozumieniem konsekwencji każdego wyboru. Czy jesteś gotowy, by kontynuować tę podróż? Czy masz odwagę spojrzeć poza zasłonę strachu, który otacza temat śmierci? Pamiętaj, że wiedza przynosi wolność, a zrozumienie spokój, którego szukasz. Po pierwszym etapie przejścia, mówił Stefan cichym, pełnym skupienia głosem, Każda dusza przechodzi przez coś, co najlepiej opisać jako holograficzny przegląd całego życia. Nie jest to liniowy film, to raczej wielowymiarowe doświadczenie, w którym jednocześnie jesteś aktorem, widzem i reżyserem. To, co czyni ten proces wyjątkowym, to fakt, że nie doświadczasz swoich działań tylko z własnej perspektywy, ale również odczuwasz ich wpływ na wszystkie istoty, których dotknęły twoje wybory. Czujesz radość, którą przyniosłeś innym, ale również ból, który mogłeś spowodować, nawet nieświadomie. To nie jest sąd, podkreślał Stefan z naciskiem. Nie ma tam sędziego ani kata, jest tylko czysta świadomość przyczyny i skutku. Miłość, którą dałeś, wraca do ciebie jak fala światła. Krzywda, którą wyrządziłeś, nawet słowem czy myślą, również do ciebie powraca, nie jako kara, lecz jako głębokie zrozumienie. Dla nas, starszych osób, które przeżyły długie życie pełne różnorodnych doświadczeń, ta część może wydawać się onieśmielająca. Tyle lat, tyle decyzji, tyle momentów, które moglibyśmy chcieć zmienić. Ale Stefan przynosił pocieszającą perspektywę. W tym przeglądzie nie ma miejsca na poczucie winy czy żal. Jest tylko nauka. Dusza rozumie, że każde doświadczenie, nawet bolesne, służyło jej ewolucji. Szczególnie interesujący jest sposób, w jaki Stefan opisywał hierarchię wartości w tym pośmiertnym przeglądzie. Według niego materialne osiągnięcia, bogactwo, status społeczny, posiadłości niemal całkowicie tracą znaczenie. To, co naprawdę się liczy, to jakość relacji, które stworzyliśmy, miłość, którą dzieliliśmy się z innymi i to, jak rozwinęliśmy się duchowo przez nasze doświadczenia. Wyobraź sobie, mówił, że całe życie wspinałeś się po drabinie sukcesu, tylko by odkryć, że była oparta o niewłaściwą ścianę. W przeglądzie życia widzisz jasno, że jedyne, co naprawdę miało znaczenie, to momenty połączenia. Uścisk dłoni z przyjacielem, pocieszenie płaczącego dziecka, wybaczenie komuś, kto cię zranił. Dla wielu starszych osób to przesłanie może być głęboko transformujące. W społeczeństwie, które często marginalizuje seniorów, traktując ich jak ciężar, ta duchowa perspektywa przywraca im godność i sens. To nie produktywność ekonomiczna ani fizyczna sprawność definiuje wartość życia, to zdolność do miłości, współczucia i wewnętrznego wzrostu. Stefan opowiadał o przypadku pewnego bogatego przemysłowca, którego dusza przeżyła szok podczas przeglądu życia. Ten człowiek zobaczył, że wszystkie jego finansowe imperium było jak zamek z piasku, bez znaczenia w większym obrazie, ale drobny gest dobroci wobec bezdomnego, o którym prawie zapomniał, świecił jak gwiazda w panoramie jego życia.
Zgodnie z relacją Stefana, w tym etapie pośmiertnej podróży dusza ma również możliwość zobaczenia alternatywnych ścieżek, tego, co mogłoby się wydarzyć, gdyby podjęła inne decyzje w kluczowych momentach. Nie po to, by wzbudzać żal, ale by pogłębić zrozumienie mechanizmów przyczynowo-skutkowych. Widziałem dusze, które płakały ze wzruszenia, odkrywając, jak potężny wpływ miały ich pozornie drobne akty dobroci, mówił Stefan. Uśmiech dany nieznajomemu mógł zmienić bieg jego dnia, tygodnia, a nawet życia, tworząc łańcuch pozytywnych zdarzeń, których nigdy świadomie nie doświadczyły. Dla nas, którzy zbliżamy się do końca ziemskiej podróży, ta perspektywa może być źródłem głębokiego spokoju. Sugeruje ona, że żadne dobro nie jest zapomniane, żaden akt miłości nie jest stracony. Wszystko ma znaczenie, wszystko zostaje zachowane w kosmicznej pamięci. Co fascynujące, Stefan twierdził, że podczas tego przeglądu życia dusza ma dostęp do wspomnień, które były niedostępne w fizycznym życiu. Wczesne dzieciństwo, zapomniane sny, nawet doświadczenia z łona matki. To jak odzyskanie pełnej księgi życia, włącznie ze stronami, które wydawały się wyrwane lub zamazane. Dla osób z demencją lub innymi schorzeniami wpływającymi na pamięć, to doświadczenie jest szczególnie wyzwalające, podkreślał. Nagle odzyskują pełnię swojej tożsamości, wszystkie wspomnienia, całą mądrość zgromadzoną przez lata. Ważnym aspektem tego procesu jest również to, co Stefan nazywał uwalnianiem przywiązań. Dusza stopniowo uwalnia się od identyfikacji z rolami społecznymi, które pełniła na ziemi, bycia matką, ojcem, nauczycielem, lekarzem i powraca do swojej esencjonalnej natury. To nie oznacza, że tracisz miłość do swoich bliskich, wyjaśniał. Przeciwnie, ta miłość staje się czystsza, wolna od zależności i oczekiwań. Kochasz ich teraz uniwersalną miłością, która pragnie jedynie ich najwyższego dobra i rozwoju. To miarę jak przegląd życia dobiega końca, dusza zaczyna integrować wszystkie lekcje i doświadczenia. Według Stefana w tym momencie pojawia się głębokie zrozumienie własnego życiowego celu i tego, czy został on wypełniony. Niektóre dusze odkrywają, że spełniły swoje zadanie doskonale, mimo że ich życie mogło wydawać się zwyczajne z zewnętrznej perspektywy, mówił. Inne rozumieją, że będą potrzebowały kolejnych wcielonych doświadczeń, by nauczyć się tego, czego nie zdołały pojąć w minionym życiu. W następnym, ostatnim rozdziale omówimy to, co Stefan opisywał jako wybór dalszej drogi. Fascynujący etap, w którym dusza, uzbrojona w pełne zrozumienie swoich doświadczeń, podejmuje decyzję o kolejnym kroku w swojej wiecznej podróży. Czy czujesz spokój, drogi widzu, słysząc te słowa? Czy zaczynasz postrzegać swoje życie ze wszystkimi jego radościami i trudnościami jako cenny dar, doskonałą szkołę dla twojej duszy?
Pamiętaj, że każdy dzień, który ci pozostał, jest szansą na napisanie piękniejszego zakończenia twojej ziemskiej historii. Dotarliśmy do ostatniego rozdziału naszej duchowej podróży przez zakazany wywiad Stefana. To tutaj, drogi widzu, odkryjemy najbardziej fascynującą część pośmiertnej wędrówki. Moment, w którym dusza, po pełnym przeglądzie życia, staje przed wyborem swojej dalszej drogi. Po zakończeniu przeglądu życia, mówił Stefan tym szczególnym, przenikliwym tonem, dusza wchodzi w stan, który można nazwać przestrzenią nieskończonych możliwości. To wymiar, w którym czas i przestrzeń nie istnieją w formie, jaką znamy. Tutaj dusza doświadcza pełni swojego potencjału i podejmuje świadomą decyzję o kolejnym kroku. Według relacji Stefana, w tym wymiarze dusze spotykają się z wyższymi przewodnikami, istotami o ogromnej mądrości i współczuciu, które pomagają w procesie rozeznania. Nie są to sędziowie ani władcy, lecz raczej mentorzy i doradcy, którzy wspierają duszę w jej własnym procesie decyzyjnym. Te istoty nie narzucają swojej woli, podkreślał Stefan. One jedynie odzwierciedlają prawdę duszy, pomagając jej zobaczyć siebie w pełnym świetle, zarówno swoje osiągnięcia, jak i niedoskonałości. Dla nas, którzy znajdujemy się w jesieni życia, ta perspektywa może przynieść głębokie pocieszenie. Nie czeka nas arbitralny sąd, ani wieczne potępienie. Czeka nas spotkanie z bezwarunkową miłością i mądrością, która pomoże nam zrozumieć nasze miejsce w kosmicznym planie. Stefan opisywał różne ścieżki, które dusza może wybrać po zakończeniu przeglądu życia. Niektóre dusze, szczególnie te, które osiągnęły wysoki poziom duchowej ewolucji, mogą zdecydować się na pozostanie w wymiarach duchowych, gdzie służą jako przewodnicy dla innych dusz lub uczestniczą w kosmicznej kreacji. Widziałem dusze, które stały się opiekunami całych rodzin przez pokolenia, mówił. Inne stały się strażnikami określonych miejsc na ziemi, gór, jezior, starożytnych świątyń. Jeszcze inne przyłączały się do kosmicznych chórów, których wibracje podtrzymują harmonię wszechświata. Jednak większość dusz, według Stefana, wybiera powrót do świata fizycznego w nowym wcieleniu. Nie jest to kara ani przymus, to świadomy wybór, motywowany pragnieniem dalszego rozwoju, naprawienia dawnych błędów lub wypełnienia obietnic złożonych innym duszom. Proces planowania nowego wcielenia jest fascynujący, opowiadał Stefan. Dusza wspólnie z przewodnikami i często z innymi duszami, z którymi jest połączona, projektuje swoje przyszłe doświadczenia. Wybiera rodzinę, w której się urodzi, główne wyzwania, które podejmie oraz kluczowe relacje, które nawiąże. Co może wydać się zaskakujące, dusza często wybiera trudne okoliczności, wiedząc, że właśnie w wyzwaniach kryje się największy potencjał wzrostu.
Choroba, utrata, konflikty – wszystko to może być świadomie wybrane jako narzędzie duchowej ewolucji. Widziałem dusze, które z miłością i odwagą wybierały wcielenie w okolicznościach, które z ziemskiej perspektywy wydawałyby się tragiczne, mówił Stefan. Ale z szerszej perspektywy te trudności były postrzegane jako dary, okazje do rozwinięcia współczucia, odporności, przebaczenia. Ta perspektywa może całkowicie zmienić nasze postrzeganie cierpienia, zarówno własnego, jak i innych. Może pomóc nam zrozumieć, że nawet najcięższe próby mają głębszy sens w większym planie naszej duchowej podróży. Stefan opisywał również fascynujące zjawisko grup dusz, zespołów dusz, które wcielają się razem w różnych konfiguracjach przez wieki, pomagając sobie nawzajem w rozwoju. Twoja ukochana żona mogła być twoim bratem w poprzednim życiu, a trudny rodzic duszą, z którą zawarłeś przedurodzeniowy pakt, by nauczyć się określonej lekcji. Te więzi między duszami są silniejsze niż śmierć, podkreślał. Prawdziwa miłość nigdy nie ginie, ewoluuje, transformuje się, ale esencja połączenia trwa przez eony. Dla osób starszych, które straciły ukochane osoby, ta wiedza może być źródłem głębokiego ukojenia. Ci, którzy odeszli, nie są straceni na zawsze. Są jedynie w innym wymiarze istnienia, a wasze dusze pozostają połączone ponad czasem i przestrzenią. Stefan poruszył również temat tego, co tradycyjnie nazywamy niebem i piekłem. Według jego relacji nie są to fizyczne miejsca, ale stany świadomości. To, co niektórzy nazywają piekłem, jest raczej stanem duszy, która musi skonfrontować się z własnymi ciemnymi aspektami, wyjaśniał. Ale nawet w tej konfrontacji nie jest sama. Jest otoczona współczuciem i wsparciem. To proces oczyszczenia, nie wiecznej kary. Podobnie niebo nie jest odległym rajem, ale stanem zjednoczenia ze źródłem wszystkiego, doświadczeniem bezwarunkowej miłości i jedności z całym stworzeniem. Dusze, które doświadczyły tego stanu, często decydują się na powrót do niższych wymiarów, nie z przymusu, ale z wyboru, motywowane współczuciem i pragnieniem pomocy innym w ich duchowej ewolucji, mówił Stefan. W końcowej części wywiadu Stefan poruszył temat, który wydaje się szczególnie istotny dla nas, stojących u progu przejścia, jak najlepiej przygotować się na moment śmierci. Najważniejsze jest uwolnienie się od strachu, podkreślał. Strach jest iluzją, która zaciemnia świadomość w momencie przejścia. Im bardziej jesteś w stanie zaakceptować naturalność śmierci, tym łagodniejsze będzie twoje doświadczenie. Zalecał również praktykę świadomego życia, bycia obecnym w każdej chwili, pielęgnowania wdzięczności, przebaczania zarówno sobie, jak i innym oraz rozwijania miłości i współczucia. Świadomość, którą kultywujesz za życia, będzie twoim przewodnikiem w momencie przejścia, mówił. Jeśli nauczysz się żyć w pełni świadomie tutaj, na ziemi, to przejście na drugą stronę będzie jak przebudzenie z jednego świadomego stanu do drugiego. Na zakończenie wywiadu Stefan przekazał przesłanie, które wydaje się być jego duchowym testamentem. Nie bój się śmierci, mój przyjacielu. To nie koniec, to tylko przemiana. Twoja świadomość, twoja esencja, twoja zdolność do miłości, wszystko to trwa poza fizycznym ciałem. Jesteś wieczny, jesteś nieskończony, jesteś częścią wielkiej kosmicznej symfonii. I pewnego dnia, gdy nadejdzie twój czas przejścia, odkryjesz, że to, czego tak się obawiałeś, było w rzeczywistości powrotem do domu. Drogi widzu, dotarliśmy do końca tej niezwykłej podróży przez zakazany wywiad Stefana. Mam nadzieję, że te słowa przyniosły ci pocieszenie, inspirację i nową perspektywę na to, co czeka nas wszystkich. Pamiętaj, że każdy dzień twojego życia jest cenny, nie tylko dla ciebie, ale dla całego wszechświata, którego jesteś nieodłączną częścią. Niech ta wiedza przyniesie ci spokój w jesieni życia i odwagę, by żyć pełnią serca aż do ostatniego tchnienia, wiedząc, że to, co nazywamy końcem, jest w rzeczywistości tylko nowym początkiem. Jeśli te duchowe prawdy poruszyły twoje serce i obudziły w tobie pragnienie głębszego zrozumienia, nie pozostawaj sam z tymi myślami. Subskrybuj nasz kanał już teraz, aby otrzymywać więcej zakazanych wywiadów i duchowych objawień, które mainstream próbuje ukryć przed starszym pokoleniem. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoje doświadczenia i refleksje mogą stać się światłem przewodnim dla innych dusz na podobnej ścieżce. Każdy komentarz tworzy most między wymiarami i wzmacnia naszą duchową społeczność. Naciśnij dzwonek powiadomień, aby żadna część tej duchowej wiedzy nie umknęła Twojej uwadze. Pamiętaj, prawda o życiu po śmierci jest Twoim prawem, nie przywilejem. Dołącz do nas już teraz.